W końcu ta gra wygląda tak, jak powinna na wyjazdach. Strzeliliście dzisiaj 4 gole. To tyle samo, co do tej pory udało wam się wbić w gościach.
Ciężko powiedzieć, czy gra wygląda tak jak powinna, na pewno cieszy zwycięstwo, cieszą strzelone 4 bramki. No i oby tak było w kolejnych meczach.
Teraz przed wami trudny wyjazd do Krosna. Tam też spodziewacie się ciężkiej przeprawy?
Każdy mecz jest trudny, wiadomo, że u siebie gra się teoretycznie troszeczkę łatwiej. Nie jest to nasz pierwszy wyjazd, wiadomo, w Krośnie w tamtym roku też nas spisywano na straty, udało się wygrać 3-1. Będziemy chcieli powtórzyć.
Śledzicie inne wyniki? Wiesz, jak wygląda teraz tabela?
Jeżeli będziemy patrzyli tylko na siebie i będziemy wygrywali mecze, to nie będzie konieczności patrzeć za siebie.
Wsparcie kibiców okaże się kluczowe w tych wyjazdach dla was?
Na pewno tak, na pewno kibice zawsze nam pomagają, czy u siebie, czy na wyjazdach, zawsze to jest dla nas dużo, dużo lepiej i oby tak było w Krośnie.
A jak wygląda atmosfera w zespole na ten moment?
Na ten moment wiadomo, na pewno takie zwycięstwa budują. Nie można powiedzieć, że jest źle, jest dobrze, mówię, każde zwycięstwo będzie nas, że tak powiem, poprawiało.